Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w Trine dwa. Wita się z wami DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię. A i pająk do mnie strzela. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatni odcinek zakończyliśmy... O Jezus. Tam na dole, tam na dole. Yy, wiem, dawno nie było odcinka, taki zły Żyżej nie nagrywa dla was nic. Co to ma być? W ogóle żal kropka p l i, i zabić gnoja. No niestety, moi drodzy, no tak było, że nie nagrałem. O Jezus. Czekajcie, bo tu... A, bo tu mamy save'a. Może ja zapiszę. Um, wracając do tematu. Yy, no nie nagrywałem. Jakąś dziwną grafikę mam, ale dobra, mniejsza o to. Czekajcie, zablokujemy się najwyżej. O, czymś takim. Zobaczymy, czy górą da się przejść tędy. A jest i proszę pajęczyk. Jest pajączek. Hopsa. Cześć pajączku. Szkoda, że zginąłeś. Mamy następny poziom, jej! Ile mamy? Jeden punkt umiejętności dostępny, to niestety przez nic się nie przebijemy. Ale zaraz tutaj mamy skrzynię skarbów. No, pozbierane. Ej, czemu tego nie mogę? No właśnie, bo nie mogłem czegoś zebrać tu. To mi się nie podobało. Ej, dobra, to chyba wszystko stąd mamy. Wow, wow, wow. Dobra, podgrzewaj bąbel. Bąbel do góry. Nice one, dobra. Aj, bo tu mamy tą. To mi przeszkadza tu. Odejdź. Bąbel niech się stworzy. Ja chcę na bąbel. Ej, bąbel! No i spadłem z... Kurde! A, wracając do tematu, moi drodzy, no. Postanowiłem, że nagram sobie Trine'a, bo, bo w sumie yy, stęskniłem się na tą, za tą serią. I aż mi się smutło. Ej, a tu coś jest. Gdy widziałem, że... że mam Trine'a na kompie, a nic nie nagrywałem. Aż mi się smutło. Wow, I'm... Dobry secret. Znajdujesz poemat kolekcjonerski.
My sister is so clever, her wit like a spark.
Cieniste komnaty. Moja siostra jest sprytna, intelekt jak brzytwa, gdy mrok ją ogarnia, tak bardzo mi przykro.
But I worry for her as her mood gets dark.
Jakikolwiek miało to sens? Nie mam bladego pojęcia. Co by tu zrobić, żeby to miało ręce i nogi? Najlepiej by było to zablokować jakoś. Coś w tej podobie. I wiecie, i teraz, teraz tak.
Brawo, Žižej! Brawo! To, że odjebał. Teraz Mag musi to przesunąć trochę. Magu, działaj. Zjebałem sytuację. No nie, głupia... O, głupia skrzynia musiała spaść. Może to mi, bo mi trochę to... O kurwa mać. Nie, to mi dobra, trochę przeszkadza. Yy, więc musimy to do góry tam przestawić. Czekajcie, musimy to przesunąć. Ewidentnie. O. W ten sposób. I teraz zrobić tak, jak robiliśmy przed chwilą. Czyli to ustawić do pionu. To położyć na tym. Nie, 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 ej, ej, wróć, wróć. Babe, babe, babe! Aż mnie zaswędziało. Czekajcie, żeby tego nie spieprzyć. No teraz nie będę mógł tego ustawić, naprawdę. Zatrzymaj się. Zatrzymaj się tak jak... Współpracuj ze mną, proszę! Przed chwilą byłaś tak ładnie ustawiona, Belko. Za mocno, za mocno. Jebnij ty, o tak. No nie, nie chcę ze mną współpracować teraz i nie wiem, czy mi się uda. O, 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 o. Było już. Już było. O, teraz dobrze tylko to ustawić. Jest! It works! Jej. To tak, czy to sięgnie? Uwaga. Jest, mamy przejście. Ej! Panowie i panie! Mamy przejście, ale muszę się z tym ograniczyć trochę, bo wiecie. Hmm, jak to tutaj? Nie mam żadnej skrzyni. Mam tu... <gasps> Jezu! Dobra, trochę zjebałem sytuację, ale dobra, chyba mi to starczy. Tak, jak najbardziej. Jej! Jest! Udało się, dobra, będziemy mogli przejść dalej w takim razie. Nice'owo. Dobra, to lecimy dalej. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. A, zaraz, zaraz. Magu. Tam jeszcze czeka nas. Przeskoczysz to? Czekajcie, bo jakieś, jakieś zwierzę mnie tu atakuje. Pieprzaj stąd. Giń. A bo wy wychodzicie z tego. No to skurczybyki. Czekajcie, ustawię raz. No nie psuj mi tego.
Czekajcie, bo to się tam buja, kurde, całe. Coś takiego bym potrzebował. Opsa, o. A, i tu jest dostęp do... Do ogni piekielnych. Nice. Dobra, czyli coś tam się udało zrobić. Tylko jak to teraz zablokować? W sumie tam z góry bym potrzebował zapewne tego czegoś do, co tam było, do zabezpieczenia. Tak mi się wydaje, więc zrobimy to tak jak wcześniej zrobiliśmy. Tylko niech to przestanie chodzić tak jak kurczę. Nie wiem jak to nazwać. Dobra, to coś potrzebuję. Ja to coś potrzebuję, niech to sobie spadnie na dół. Wykuczaj mi stąd. Nie, ej. Ty gnojku mały. Weź tu sobie. Czekajcie, bo to... Muszę się zastanowić. A Jezu! Jak to zrobić? Fuck, mag mi zginął. A tam coś jest na dole. Tutaj dołem się da przejść? Czyżby? Jeżeli tak, to super. Tutaj mamy jakąś część... A. Oj, proszę. Czy to się da przesunąć? Nie. Ale to jest odpowiedzialne za te dostarczanie mobów na tamten teren. Więc super. No, Zoja. E, czas tu trochę poprzestawiać się. Ja tego tak nie robiłem. A może ja? Dobra, przyznaję się, może ja. Możliwe, że ja. No nie, tylko nie te teleporty. Jak ja tego nie lubię, nie znoszę. Czekajcie, na jakiej zasadzie to działa? To podnosi jakiś secret. A, wait, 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 ej. Zaraz, co to się, co to się z tym dzieje tu? A, tu mamy jakieś sekrety. Teraz o co tu chodzi?
Ej, dobra, to Zoja jakby wskoczyła sobie. O, proszę bardzo, udało się. No, to wypadamy stąd, lecimy dalej. Whoopsie, nice. Whoopsie danger. O, ale fajna elfka tu jest.
Thank you for the locket, Rosie.
Przeczytajmy.
What fun we had.
Dziękuję za medalion, Rosie. Ależ miałyśmy ubaw.
Let's do that again next year.
Ohoho, powtórzmy to za rok.
Happy birthday, darling. I love you, Isabel.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Kocham cię, Izabel.
This place is littered with letters between these women. I don't think we're looking for flowers anymore.
Wow. I dokąd my się przenieśliśmy? Oh my gosh. Portale działają, czy... No nie wiem, dobra, poczekajcie, zaraz zobaczymy, o co tu chodzi. Ach, to działa w ten sposób, dobra. Dobra, będzie trzeba szybko wracać, chyba wiem, jak to zrobimy. Patrzcie, zrobimy to tak, zrobimy to. No Jezus, może nie tak. Fuck, czekajcie. Zrobimy to tak, hopsa na ten, na ten, na ten, na ten, na ten i na ten. Nice. Dobra. Teraz jak to przestawić? Nie mam bladego pojęcia, bo co my musimy zebrać? Musimy chyba to aktywować. Da się coś z tym zrobić? Nie, wait, zaraz, jak my musimy iść? Nie mam bladego pojęcia. Teraz będziemy musieli rozkminić to. Teraz. Jak działa ten portal? My w niego wskakujemy. Wyskakujemy chyba tamtym. Może to jakby tak zrobić tu? Działa to tak? O, super, it works. Dobra, um, tylko jak teraz dostać się tam? O, to jest pytanie. A nie, to musi być tak. Czy to musi nakurwiać non-stop? Uuu, to mamy dylemat. Bo zwykłe takie ułożenie mi chyba nie wystarczy. Czekajcie, zabezpieczymy to skrzynią. Zaraz zobaczymy, czy to tak zadziała, jak ja chcę. Jak planuję zrobić to.
O nie, teraz mi się na portalu tu zdechło. Nie chciałem tak, chciałem, żeby to... Wiecie, co chcę zrobić? Chcę to zablokować sobie. Tutaj. Skrzynią. Aj! Nie wiem, czy to zadziała w ten sposób, jak, jaki, w jaki pragnę, żeby zadziałało. Obecnie na razie nie działa to na pewno tak, jak chcę. Te skrzynie mi tu przeszkadzają, więc je sobie wykluczę. Ojej. Hmm. Zróbmy najpierw kładkę. Zróbmy kładkę. Połóżmy na niej skrzynię. I wysuńmy ją trochę. Jeszcze kawałeczek. Nie za mocno. Tak, żeby przeciwwaga działała cały czas. Dobra, spróbujmy, czy to zadziała. Jeżeli położę tutaj to... Wiecie, to jest kurde fizyka, to jest no... Coś, moi drodzy, co się... Nie, nie wierzę. Ej, to zniszczyło mi to, co chciałem. Dobra, to zaczniemy od tej strony. Upsi, upsi. Ej, bo mnie wypchniesz. What the fuck, ej. What the hell? Za gówno. Du- dużo męczenia się z tym bawienia. Myślę, że tak będzie łatwiej. Wait, wait, skrzynia, ej, skrzynia. Chyba cię Chrystus opuścił. Działaj, fizyko, działaj. Dobra. Pytanie, czy moja fizyka... Nie, kurwa! Ja pierdolę! Moja fizyka nie działa. Przynajmniej nie chce zadziałać. Nie wiem dlaczego. Może za bardzo kombinuję. Czy to zadziała? Boję się to kłaść. No nie wiem, bo trzy elementy to jest max. Fuck. Czekajcie, na razie to sobie położę tu. A kurwa! Ale żebym się... Dobra, pierdolę to. Zapraszam was, moi drodzy, na mojego face'a, facebook kropka com slash DeeJayPallaside and thumbs up. Moje pozostałe linki odwiedźcie i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, po cześć, komentował D J, pa pa!